Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Mamy dzisiaj taki neonowy odcinek, mamy dwie zdrapki, neonową trzynastkę, numer czterdzieści osiem i trzydzieści cztery. No i mamy I Love Neon Cash i tu mamy czterdzieści sześć, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy i czterdzieści pięć. Także po kolei numerki e, są i takie zdrapeczki będziemy dzisiaj drapać. Zaczniemy zabawę od neonowych trzynastek. No i sprawdźmy, co tutaj się nam pojawi. Tylko gdzie mam jakąś monetkę do drapania? O, znalazłem jedną koronę norweską, taką z dziurką. Już Wam pokazywałem ją milion razy, ale może ktoś nie widział. Także pokazuję ją jeszcze raz. Dobra, zaczynamy zabawę od zdrapki numer czterdzieści osiem. Troszkę przybliżymy. I tutaj szukamy oczywiście trzynastkę. Albo kilka trzynastek. czterdzieści dwa. Tego na pewno nie szukamy. czterdzieści trzy też nie. osiemnaście. trzydzieści. trzydzieści pięć. czterdzieści. szesnaście. dwadzieścia osiem. dwadzieścia jeden i ostatnia liczba trzydzieści dziewięć. Pierwsza neonowa trzynastka niestety jest pusta. No to może ta druga z numerkiem trzydzieści cztery. czterdzieści jeden. <laughs> Zaczyna się podobnie. czterdzieści dwa. Zaczyna się podobnie do tej zdrapki, która była przed chwilą. dwadzieścia pięć też nie ma. czterdzieści pięć. czterdzieści cztery. Boże, gdzie to trzynastka? Daleko, daleko. dwadzieścia jeden. trzydzieści siedem i jeszcze trzy ostatnie liczby. trzydzieści dziewięć. jedenaście i ostatnia trzydzieści cztery. Buu. Neonowe trzynastki lądują w koszu niestety. No ale tutaj w I Love Neon Cash czuję, że będzie na bogato, także zapinamy pasy i jedziemy. Tutaj szukamy moje szczęśliwe liczby lub mamy też do znalezienia, do znalezienia symbol pliku. No dobra, sprawdźmy. dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden i dziewiętnaście. Takie numerki trzeba znaleźć. I tak, osiemnaście obok, dwadzieścia dwa drugi obok, trzydzieści trzy obok, czternaście i trzydzieści pięć nie ma. Pierwszy rządek puściutko. dwadzieścia sześć. Standardowo obłoczek. dwadzieścia siedem. trzydzieści dwa też obok. Ale tutaj tych oboczków nam dają szesnaście. I ostatnia liczba jedenaście. Pusto, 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 pusto. Ejajajaj. I love Neon Cash numer czterdzieści cztery. dwadzieścia sześć. osiem. dwadzieścia siedem i dwa. O, jest piątaczek. No i pięknie. Pierwsza liczba i trafiona. trzynaście nie ma. jeden obok. trzydzieści jeden i cztery. Nie ma, nie ma, nie ma. dwadzieścia pięć obok. dziewięć obok. dwadzieścia osiem obok. No jasne. Trójka obok i ostatnia liczba trzydzieści nie ma. No dobra, jest chociaż ten piątaczek tutaj. Dobre i to. Dobra, odłożymy tę zdrapkę gdzieś tutaj, żeby się nam nie zgubiła. Myślę, że zdrapiemy sobie jeszcze dwie drugie szanse na koniec. Dam wam taki bonusik dzisiaj w odcinku. Mam dwie ostatnie sztuki yy, i tak z nimi bym nie nagrał żadnego odcinka. Mam dwie ostatnie polskie zdrapki Lotto, także dołożymy je na koniec. Taki bonusik ode mnie, ale to na końcu. Najpierw skończymy drapać I Love Neon Cash. Jeszcze dwie sztuki przed nami. I tak, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dziewięć i jedenaście. osiem oboczek, dwadzieścia osiem, siedem, trzydzieści pięć obok i dziewiętnaście nie ma. dwanaście nietrafione, dwadzieścia jeden, siedemnaście, trzydzieści trzy obok i dwadzieścia trzy nie ma. Pustaczek. No i ostatnia zdrapka I Love Neon Cash.
I tak, osiem, siedem, trzydzieści sześć i trzydzieści dwa. Takie numerki szukamy. trzydzieści cztery pudło, dwanaście, jedenaście i dwadzieścia dziewięć też nie ma i dziewiąteczka oboczek. Ehm, pięterko niżej. cztery, sześć, trzydzieści trzy obok, dwadzieścia trzy i ostatnia liczba to trzydzieści pięć. Niestety pusto. Czyli tylko jedna zdrapka I Love Neon Cash dała nam piątaczka. No ale zdrapiemy sobie jeszcze tą drugą szansę. Damy sobie drugą szansę. Numer czterdzieści trzy i czterdzieści cztery. I tu szukamy symbolu takiego wora. Albo mamy też szczęśliwe liczby. I tak, osiemnaście, dwanaście, trzydzieści pięć i jeden. cztery. Niestety nie ma. dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery obok, dwadzieścia trzy i siedemnaście. Nie ma. dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć oboczek, trzy, dwa nie ma, też oboczek, osiem i ostatnia jedenaście oboczek. Niech to. Druga szansa też pusta. I ostatnia dzisiaj zdrapeczka, ostatnia moja zdrapka Polska Lotto. E, ale chyba mój kolega niedługo do Polski leci, także coś mi chyba przywiezie. Mam taką nadzieję, bo jak nie, to będę mógł tylko norweskie drapingi wam nagrywać. <laughs> Druga pensja. Uwaga, uwaga, ostatnia dzisiaj zdrapka. Trzymajcie kciuki, żeby coś jeszcze tutaj znaleźć. siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i dziewiętnaście. Takie numery szukamy. osiem obok, dziewięć, sześć, dwadzieścia dwa obok. Nie. <laughs> siedem, mamy coś, mamy coś, uff, całe szczęście, ale odkryjemy to na końcu. Szukamy dalej. osiemnaście obok, dwadzieścia sześć, jedenaście, dwadzieścia osiem i ostatnia liczba trzy. No nie ma, tylko siódemeczka daje nam dzisiaj wygraną w drugiej. Yy, jaka druga szansa? Ja gadam cały czas druga szansa, przecież to jest druga pensja. <laughs> O nie, Grzesiu, Grzesiu. Odkrywamy. No i dyszka. I tak pięknie się kończy ten odcinek, śmiesznie. Druga pensja, a nie druga szansa daje nam dyszkę. Kochani, ja już się żegnam. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, za Wasze komentarze, za łapki w górę. No i oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa. Hej.